Tutaj znamy przepis 1410 na pimper.
Mniej trujący, ale wystarczyło tylko suche miejsce, beczka, najlepiej polecam beczkę, wsypać do tego jeszcze ryżu.
Cukru to jest tyle, że ho, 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 albo jeszcze więcej.
W razie jakby się wilgoć zbierała, ryż powoduje to, że wciąga tą wilgoć. No i to wszystko tak naprawdę.
Co w takim razie z innymi produktami, ponieważ tutaj chyba nikt nie jest, z nas obecnych tutaj, nie jest szalonym weganinem, który ryzykuje przeżycie na kilogramie cukru trzcinowego. Mówiliście chociażby o tłuszczach odzwierzęcych, to tego się nie zje od tak. Czy to też można zabezpieczyć tak, aby to przetrwało lata?
Tak, to już co mówił Michał i co mówił Rodmil, to możemy wekować. Tłuszcze zwierzęce możemy wekować. Bo chciałem powiedzieć, że olej, który ludzie kupują i smażą na nim, on się nadaje tylko do silnika.
Kamery, to nie ma siadania. Tam się.
On się nadaje do tego, żeby sobie wlać do silnika i pojechał na tym samochód. To jest szkodliwy dla nas. Olej rzepakowy jest szkodliwy dla nas, a najmniej szkodliwymi są tłuszcze zwierzęce. I to można też tak samo zrobić. Tak jak mówiliśmy, tu już Rodmil powiedział, jak to można robić, żeby to przetrwało 20 parę lat. I te filmiki jeszcze można zobaczyć. Rodmil?
Chciałem dodać, że tłuszcze odzwierzęce, czyli smalec, jest doskonałym konserwantem. Można do słoika wsadzić kiełbasy, zalać smalcem i też może stać tam latami. Także to jest, cukier też jest świetnym konserwantem. Także o wszystkim, o czym tutaj mówimy, to wszystko jest nam potrzebne do tego, żeby zrobić zapasy. I cukier jest potrzebny, i tłuszcze odzwierzęce, a to, co powiedział Jorgen odnośnie oleju, to olej jest, a zwłaszcza przepalony olej na patelni, jest rakotwórczy po prostu.
Bardziej, że jest pryskany.
A poza tym właśnie, gdyby było rolnictwo, gdyby było czyste, to można by było o tym jeszcze mówić, że taki olej można użyć na przykład do sałatki, broń Boże go podgrzewając. Ale rolnictwo też nie jest czyste. Wszystko jest, większość produktów, zboża i te rzepak i inne rzeczy są sztucznie osuszane Roundupem. Czyli w środku co jest?
Glifosat.
Glifosat, właśnie to chciałem usłyszeć. Dziękuję, widać znawcę tam i przyjaciela Bustowskiego, bo on też mówi ciągle o glifosacie.
Tak jest.
Także tam jest glifosat, to jest trucizna. I powiem wam jedną rzecz bardzo ciekawą. Ja mam swoje lata, ale to nieważne. Kiedy ja chodziłem do szkoły podstawowej, nie znałem ani jednego przypadku z moich kolegów w przypadku raka.
Wszystkie dzieci były zdrowe. A dzisiaj wejść na oddział onkologiczny do szpitala dziecięcy, to dzieciaki na korytarzu śpią, bo nie ma dla nich miejsca. Co te sukinsyny zrobili z naszym narodem? Dziękuję.
Tutaj się odniosę do stosowania tego Roundupu, glifosatu w masowych uprawach, do stosowania roślin genetycznie zmodyfikowanych, ponieważ od jakiegoś czasu mamy z tym do czynienia. Zresztą ci rolnicy, którzy mieli odwagę stanąć po stronie prawdy, takimi osobami działającymi publicznie jest chociażby pani Jadwiga Łopata, Sir Julian Rose, którzy aktywnie wraz z doktorem Zbigniewem Hałatem dekady temu walczyli z wprowadzaniem tych roślin, tych upraw GMO. Czy może to będzie takie szurskie, jak to się mówi, pytanie, ale czy w tym celowym, bo dowody na to są, tym celowym truciu ludzi też możemy upatrywać jakiś spisek, jakąś próbę zniszczenia ludzi?
Ja odpowiem tak. Pytanie na pytanie. Mówią, że Mossad jest najlepszą organizacją zabezpieczającą Izrael przed wrogami, tak? I dlaczego Mossad, który złapał tylu nazistów, a Eichmana złapał, osądzili, nie złapał doktora Mengele? Dlaczego? Dlaczego doktora Mengele, jednego z wielu doktorów, którzy robili doświadczenia dla ludzi, Mossad nie złapał? Dziwna sytuacja. Facet zmarł na zawał serca, tak? Gdzieś tam się utopił. Dlaczego? Dlatego, że jak człowiek zaczyna czytać i to tak jak Rodmir mówi, z pewnym wiekiem przychodzi pewna wiedza i pewna mądrość, to dla kogo były te doświadczenia robione w tych obozach koncentracyjnych? Dla jakich po prostu korporacji? Jakie korporacje dały na to pieniądze? I jest kwestia tego, jeżeli można było latać i zbombardować Königsberg, tak? Amerykanie z Anglikami w 1944 zbombardowali Königsberg, a nie można było torów do Auschwitz zbombardować, to o co tu chodzi? To o co tu chodzi? I tutaj trzeba sobie zadać pytanie. Jeżeli w tym momencie doprowadziliśmy, jeszcze w latach 90. wywoziłem do Niemiec, do mojej rodziny kiełbasę i można było normalnie ze sklepu wywieźć kiełbasę i oni się cieszyli, że wiozło się polską kiełbasę i polski chleb, a teraz po prostu trzeba jechać do zaprzyjaźnionych ludzi, którzy robią kiełbasę, tak? I pieką chleb. No jeszcze u nas jest dobra PSS PM i GS-owska piekarnia, jeszcze w miarę mamy dobry chleb, ale nie mamy już dobrego zboża. No dzisiaj tutaj częstuję was kiełbaską, kolega ją robił podsuszaną. To O co tu chodzi w tym momencie? To chodzi o depopulację nas wszystkich. To, co Radomir mówił, dzieci chorują na raka. Dzieci chorują na raka. I my musimy się, dlatego ten ruch powstał kamracki, żeby się obudzić. Tylko, tak jak pani redaktor mówi, no przekonać. A ile można mówić ludziom? Ja już mówię ludziom tyle czasu w swoim mieście Pasłęku, to oni mnie za durnia uważają. Jakiś tam wariat, po prostu wariat. Jak mówię, że cukier będzie, cukru nie będzie, że tego nie będzie, że paliwo będzie po tyle, no to wszyscy się śmieli. Jak wybuchła wojna, wszyscy polecieli na stację tankować paliwo, tak? Ceny poszły, jak mówię, że będzie inflacja, że trzeba kredyty spłacać, bo stopy pójdą procentowe, no to wszyscy się śmieli, tak? No to ile można mówić? To ile można tym ludziom mówić? No był na świecie, przyszedł Chrystus, tak? Były tłumy, szły za Chrystusem. Chrystus też o wielu rzeczach mówił. Ludzie się posłuchali go? No nie.
To prawda jest, bardzo duża część ludzi, zdecydowana większość społeczeństwa cały czas ufa władzy, wierzy, że władza chce dla nich dobrze, wierzy, że rząd o nich dba. Przykładem tego, nie wiem, czy tutaj YouTube tego nie zdejmie za słowa zakazane, jak to się mówi.
Nie używaj słów zakazanych.
Dobrze, to postaram się, panie redaktorze.
No to jest, jesteśmy w poprawności politycznej.
Podczas
Jesteśmy, pani redaktor, w poprawności politycznej. Nie możemy nawet mówić poprawnie. Poprawnie, normalnie, o prawdzie.
Rok temu o tej porze miała miejsce słynna kampania o nazwie Ostatnia Prosta, zachęcająca do przyjęcia pewnego wiadomego, wszystkim znanego preparatu. Kampania odbywała się razem z reklamą też loterii, gdzie za przyjęcie tego preparatu można było wygrać hulajnogę, samochód, jakąś nagrodę pieniężną. Pozostaje teraz...
Specjalna trumna dębowa.
Teraz patrząc na to z perspektywy czasu, ja przez ten cały rok nie widziałam ani jednego szczęśliwca dumnie pomykającego po ulicy na tej wygranej na loterii hulajnodze. Nie widziałam żadnego szczęśliwca pomykającego wygranym BMW czy Toyotą z tego Narodowego Programu Szczepień. Nawet takie, to jest jedno z wielu przykładowych oszustw. Czy macie jakieś wytłumaczenie, czemu ludzie właśnie po serii tym podobnych oszustw cały czas wierzą władzy?
Znaczy, to może ja odpowiem.
Ciężka odpowiedź.
Tak, ciężko odpowiedzieć. No, naród jest taki, jaki jest. No, wierzy tej władzy, wierzy w telewizję, tak? Włącza wieczorem po pracy, po kolacji, włączają telewizory, no i myślą telewizyjnie. To, co im powiedzą, w to wierzą. Ja na swoim przykładzie, jest u nas firma w Ostródzie, bardzo duża, nie będę tutaj z nazwy wymieniał, pracuje ponad 1000 osób w takiej firmie. Zaproponowali 700 zł za szczepienie. Kolejki się ustawiały. Za 700 zł. Tyle jest warte ludzkie życie. Ludzie się nie zastanawiali, w czym biorą udział. No, to, także widać, no, na co są ludzie gotowi. Za 700 zł sprzedają swoje życie. Tak naprawdę.
A ja zadam pytanie, ponieważ jestem tutaj chyba najstarszy z was wszystkich przy tym stole, pamiętam doskonale czasy komuny. I za komuny obowiązywało w narodzie hasło: telewizja kłamie.
Tak.
Wszyscy mu wiedzieli, że telewizja kłamie. Co się nagle stało, że wszyscy zaczynają kłamcom wierzyć? Co się nagle stało? Mnie się to w głowie nie mieści. Nie wiem, czy jakieś działania podprogowe, czy co, nie wiem. Wierzą telewizji, a telewizja jest na usługach tych zbrodniarzy, którzy udają rząd polski. Więc co się stało? Za moich czasów telewizja kłamała, a dzisiaj telewizja zastępuje mózgi. Co się stało? Nie wiem.
Mogę panu odpowiedzieć, zważywszy na tą piękną różnicę pokoleniową. Uważam, że dzisiejsza propaganda wcale nie opiera się na przekazie telewizyjnym, lecz na przekazie internetowym. Właśnie Facebook, Instagram, wszystkie tego typu social media wymagają dostępu do kamery, mikrofonu. Są specjalne liczniki, które mierzą, ile czasu ktoś spędza oglądając dany post czy dane zdjęcie na Instagramie, czy komuś się rozszerzają źrenice, jak patrzy na fotografię konkretnej rzeczy. Są naprawdę skomplikowane procedury do określenia tego, co się ludziom podoba, a co nie. I na tej podstawie dla każdego indywidualnie algorytm dobiera propagandę i efekty tego niestety są przerażające, są dużo doskonalsze niż to miało miejsce 30 lat temu przed telewizorem.
To jest tylko połowa prawdy. Albowiem ludzie starsi nie korzystają z internetu. Taki dziadek jak ja jest wyjątkiem. Ja mam bardzo dużo informacji z internetu właśnie, tylko trzeba umieć wybierać informacje. Trzeba umieć czytać informacje. Trzeba wiedzieć, co jest kłamstwem, co jest fake newsem, a co może być prawdziwe. I to jest tylko połowa prawdy. Może młodzi ludzie nie oglądają telewizji, posługują się tylko i wyłącznie internetem. Ale wystarczy popatrzeć na te moherowe babcie, które są sterowane radiem czy telewizją i już wiadomo, że one na pewno z internetem nie mają nic wspólnego. A mają tak ja wiem, jak to nazwać, ugotowany mózg pod tym, w te upały pod beretem, że nic do nich nie trafi. Nic do nich nie trafi. I to nie jest prawda, że telewizja nie ma wpływu. Ma ogromny wpływ. Ogromny wpływ.
Telewizja to jest kościół.
Plus, tak, tutaj mi podpowiadają, plus propaganda kościelna.
Starsi ludzie wierzą w to, co w telewizji, jak w kościół.
Nie chcę tu mówić o wierze, bo to jest indywidualna sprawa każdego człowieka.
Znam to, jeżdżę do rodziny i wiem, co mówią, bo w telewizji powiedzieli.
Szanuję wiarę każdego człowieka. Ale instytucja Kościoła też wprowadza zamęt w głowach.
Koniec. Telewizji nie oglądałeś?
Dziękuję.
A mówili.
Wspomniał Pan o tym oddzieleniu tego, co jest fake newsem, a co nie fake newsem, prawdą, innymi słowy.
I to jest telewizja.
I tutaj pozostaje ta kwestia kontrolowania wyników wyszukiwania. Kiedy rok temu dowiedzieliśmy się, że ktoś wykrył grafen w wiadomych preparatach, Google, Facebook, Twitter mógł usunąć dany wynik wyszukiwania błyskawicznie. Nikt by się o tym nie dowiedział. Czy być może tak jest? Co panowie na ten temat myślicie, że władza chce stworzyć taką grupkę tak zwanych anarchistów, chce stworzyć taką grupkę opozycjonistów, których będzie można szczuć na całą resztę społeczeństwa? Czy my też poddajemy się dyrektywom władzy przez swoją działalność?
No myślę, że nie, bo proszę zobaczyć, jak władza ściga naszych liderów, tak? Jak władza rozprawia się z Wojtkiem, jak władza rozprawiła się z Porębą, z Marcinem, z Piotrem Rybakiem, tak? I innymi jeszcze. Po prostu jak szczują na nas. Czyli po prostu ja myślę tak, jeżeli pani redaktor mówi, że oni by nami już sterowali, to oni by tak nie szczuli na nas. Nie szczuliby na nas. My byśmy zaraz byli w telewizji, tam TVP i innych tych telewizjach, na takiej zasadzie, jako po prostu taki niby głos doradczy, nie? Głos rozsądku. Ale jednak myślę, że władza zobaczyła, że jest duża grupa ludzi, która po prostu zaczęła myśleć samemu i samodzielnie. Zgodzisz się ze mną, Rodmil?
Oczywiście, że tak. Zgadzam się z tobą całkowicie. Nie?
Nie. Dlatego, że
Władza sprytnie nas rozgrywa. Oglądają naszą telewizję, nie tylko naszą, tylko wszystkie telewizje internetowe. Mają swoich ludzi, którzy myślą, jakby tu je załadować w balona, a to podeślemy im na przykład Brauna i nie tylko. I już wtedy nas mają. Gdybyśmy my chcieli wystartować na listach tych partii, które są w Sejmie, nie znajdzie się żaden jeden Polak. A jeśli któryś ma pieniądze i próbuje im podsypać, żeby go wpisali na listę, to zrobią tak, że pieniądze wezmą, ale na listach się znajdzie, ale nie wybiorą go do parlamentu. To jest cały ten pic. I oni nas trzymają tak jak po prostu Z daleka od wszystkiego pozwalają nam na zabawy na Grunwaldzie, o tym, żebyśmy nie myśleli, dlaczego są wysokie kredyty, dlaczego w balonach polecieli z cukrem, żeby na nim zarobić, bo potrzebują pieniądze wiadomo na co. Cukru to jest tyle, że nie jesteśmy w stanie tego kupić. To jest sprytny manewr zrobiony. Dlaczego sądownictwo jest za przeproszeniem do niczego, gdzie jest potrzebna reforma sądownictwa, gdzie jest potrzebne wiele, wiele różnych reform i nowych pomysłów na gospodarkę, żeby młodzi ludzie nie musieli wyjeżdżać za granicę. My tu sobie takie gadu, gadu, hupu, hupu, a oni się cieszą, że nas mają i tak zwane za pyski trzymają. Na tym to polega, więc dlatego my musimy się jednoczyć jako Polacy razem, żeby w przyszłości na listach to nie znajdowali się ludzie tacy jak Braun, bo Braun to nie jest z naszej bajki i on nam nie pomoże. Jeśli go weźmiemy do kamratów, to on zrobi tak, że na listach kamrackich będą tylko Rzymianie przez rzecz z kropką. Ja to słowo wymyśliłem, żeby nikogo nie obrażać. Na tym to będzie wszystko polegać. Także no co tutaj jeszcze można dodać? No, żywność warto gromadzić na zimę, słoiki, ja to robię, lubię to robić, dobrze jest przepisy znać, mięsa i tak dalej, jest to dobre, ale to nie oznacza, że co, zabraknie?
No
Nie zabraknie, bo tego jest takiej ilości niewyobrażalne, my nawet sobie nie zdajemy z tego sprawy. Co jest złe? Niszczenie rolnictwa. O tym trzeba mówić. Gdzie się niszczy rolnictwo, bo nawet tutaj dzisiaj przypominali niektóre osoby, nie będę mówił kto, o tym, że za ASF-em robili konserwy. Nie, te zwierzęta były zdrowe. Żeby zniszczyć hodowlę ludziom, wchodził weterynarii, lekarz weterynarii, mówił, nie, to jest chore, trzeba zniszczyć. Niszczyli człowiekowi hodowlę świń, ale ona nie była chora, więc te zwierzęta zabierali, przerabiali na konserwy dla wojska i pewnie jeszcze do handlu. Oni na tym zarobili, a zniszczyli rolnika. Musimy walczyć o to, żeby nasze rolnictwo było polskie. A wracając do Marcina Bustowskiego, tak, ma rację, ale nie możemy tylko oskarżać jednej strony o to, że sypią tym Roundupem, bo nasi rolnicy nie są przygotowani, nie mają świadomości, że to jest trucizna i nadużywają tego Roundupu. Nieświadomie to robią i nadużywają tego Roundupu. Ja przypominam, na jednym z swoich filmów powiedziałem, że jutro wylewam 36 litrów wina. A wiecie dlaczego? Bo najprawdopodobniej owoc był skażony właśnie jakimś opryskiem. Ja się zorientowałem, że to jest trucizna i jutro uroczyście wylewam 36 litrów wina.
Gdzie wylewasz?
Do kanału.
A gdzie do...
I nagram to i puszczę.
Ale to może ktoś przyjdzie, będzie łapał, może zainteresowany.
Ma smak, wino ma smak, zapach, 1,5 roku leżało. Jest super. Niestety pójdzie do kanału, bo gdybym był osobą lubiącą...
A gdyby tak ktoś przyszedł do ciebie i chciał ci pomóc wylać do kanału, egoista, nie podzielisz się.
Nie. Gdybym był osobą lubiącą, to bym się oszukiwał, że to nie jest zatrute, że to jest wszystko ok. Wiecie, kiedy zaczynało działać? Prawie po 24 godzinach zaczynały być objawy. Ja nie załapywałem, o co to chodzi, ale w pewnym momencie załapałem, bo wypiłem około 5 litrów. Ja już wcześniej wylałem.
5 litrów?
Tak.
O, sierżancie, brawo, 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 wszyscy brawo.
Gdzieś w ciągu 2 miesięcy. Hej! Ale oświadczam, w ciągu 2 miesięcy, zanim zorientowałem się, że to się nie nadaje do picia.
Brawo, brawo.
I jest wiele rzeczy takich, których my jemy w chlebie, innych artykułach. I nie jest to dlatego, że koncerny, po prostu wielu rolników nie jest dobrze przeszkolonych i nadużywa tego Roundupu, bo on jest fajny, bo się posypie Roundupem, chwasty nie rosną.
A co koleżanka, co na ten Roundup koleżanka Mira? Bo to jest istotne, co myśli nowe pokolenie, bo jak nas nie będzie, to oni będą sypać Roundupem albo nie. Koleżanko, chwilę, pani redaktor, moment, poczekajcie, kubki tu przesuńcie mi. Proszę bardzo. I za chwilę przygotowuje się do występu pan Bulzacki. Proszę powiedzieć, co pani myśli o Roundupie, koleżanko, i zapowiedzieć, że będzie występował Romuald Bulzacki pod hasłem Ból wrogom ojczyzny, ból, ból, ból.
Na początku zaznaczę, że nie jestem żadnym ekspertem. Temat Roundupu bardzo z tym zastosowaniem glifosatu Roundupu walczył dr Zbigniew Hałat. Nie jestem osobą kompetentną do powtarzania tej całej wiedzy, informacji.
Nie wiem dlaczego.
Mogę powiedzieć z własnej perspektywy, że osobiście nie wypiłabym litru glifosatu.
Może być, że za gorąco, tak. Bo to jest kurwa...
Państwu również nie polecam. I myślę, że tutaj nie muszę się podpierać żadnymi dowodami. A jeśli chodzi o moją osobistą teorię, która kryje się za stosowaniem tego typu środków, to oczywiście jest to czysty zysk dla korporacji.
No głos idzie.
Dla Monsanto, a kiedy Bayer kupił Monsanto, zamknęło się to kółeczko, trujemy i leczymy.
To dobrze, że głos idzie. Nie wiem dlaczego stoi. Zatrzymał się. To jest telefon Sony.
I
Nie polecam telefonów Sony. Nie kupujcie.
tutaj pozostaje mi tylko i wyłącznie nawoływać do świadomego wyboru żywności, którą spożywamy, do nie perpetuowania tego systemu, nie partycypowaniu w tym całym kole napędzanym przez wielkie korporacje.
Ja mam soniacza już 5 lat. Stary, tak. A ten kurczę nowy się zagrzał się. Idę po parasolę. Nie, bo to będzie już nowa relacja.
Nie chcemy być niewolnikami.
Tak.
I tutaj panie prezesie, panie redaktorze, czy robimy zapowiedzianą przerwę, czy...
Teraz dopuszczamy do głosu prawdziwą sztukę. Romuald Bulzacki.
Dziękuję za tak wspaniałą zapowiedź.
Zaśpiewam piosenkę z dedykacją dla wszystkich, którzy tutaj są, dla wszystkich Polaków. Piosenka pod tytułem Polska to moja ojczyzna. Polska to moja ojczyzna, jest mi niezwykle bliska. Bliskie są domy i drzewa, bliski skowronek, co śpiewa. Bliskie są lasy i łąki, bliskie wiosenne pąki, rzeki, jeziora i stawy, bliskie wysokie trawy. Bo Polska to mój kraj, tu nigdy nie jestem sam i zawsze będzie mi bliska ziemia ojczysta. Bo Polska to mój kraj, tu nigdy nie jestem sam i zawsze będzie mi bliska ziemia ojczysta. Czuję cię, Polsko, swym sercem, bronię cię, Polsko, swym szczercem. Jesteś dla mnie niezwykła, taka jest moja ojczyzna. Polska jedna, jedyna, tysiące świetlistych serc, siła fali z miłości zatopi wrogów jej. Bo Polska to mój kraj, tu nigdy nie jestem sam i zawsze będzie mi bliska ziemia ojczysta.
Na kanale jest jest relacja na żywo, idzie na stadionie telewizji bardzo ładnie.
Bo Polska to mój kraj, tu nigdy nie jestem sam i zawsze będzie mi bliska
Widzę. No.
Jak się schłodzi trochę, to
ziemia ojczysta.
No, ale nie wiem, czy jest to wyłączę może gorąco.
Dużo mam prądu?
Dziękuję.
Nie, bo to ten to trzyma mocno, ten słaby.
No to wyłącz na ładowanie to ten. Bo MS trochę się schłodzi, wiesz?
Graj, nie przestawaj. Romuald Bulzacki pojawił się u nas, ten młodzieniec 68-letni, to masz 18 lat i pół wieku.
Także to bardzo młody człowiek.
No widzisz.
Natomiast, proszę Państwa, my tutaj nikomu nie liczymy lat, ale podkreślamy, że są młodzi i starzy, że jest przekaz pokoleniowy, że jesteśmy wielką rodziną narodową.
No tak, bo potem widzę, że idzie. Może dlatego się zatrzymał obraz, bo zacząłem wygadywać po swojemu.
I przypomnę, na początku były bardzo skromne działania jednego z żołnierzy polskich, pana Ludwika Wasiaka.
Prawdę mówić, a nie oszukiwać bajery. Grunwald, kurwa, ile do tego Grunwaldu można?
To jest ten człowiek, którego tutaj widzicie za moim lewym ramieniem.
Możecie mnie opluć, ale tak no bo niektórzy może lubią, no.
I tak się błąkaliśmy.
Tu trzeba myśleć o przyszłości, o tym, co się ma dziać.
Były czasy straszne. Bratanek szefa służb watykańskich, który dostał narodowców tak jak się krowę albo cielaka dostaje, dostał w pacht, poparł to ojciec Rydzyk.
O tym, że ludzie coraz więcej płacą. No, działa, kurwa.
Były różne manipulacje i wiarą, i religią. I w pewnym momencie zakazał noszenia mundurów piaskowych. I w tym momencie już się ludzie spostrzegli, ci, którzy są bystrzy,
Spokojnie, kochani, telefon się chłodzi, zagrzał się od tych wiadomości.
Nie kupujcie telefonów Sony.
zorientowali się, że to jest agentura brytyjska. Ja to wiedziałem wcześniej, ale pamiętam takiego docenta Koseckiego.
Niedługo powiem wam, który to telefon Sony jest taki dziadowski. O cenie nie będę mówił, bo...
Docent Józef Kosecki, on mówił o tym, że Giertychy to
No bo nie...
Trzeba tu być, żeby to poczuć tą temperaturę, ten żar dział.
agentura brytyjska, ale nikt mu nie wierzył. Uważaliśmy, że to jakiś starszy, siwy, łysy, no on był łysy chyba, nie siwy. Starszy, siwy, łysy człowiek.
Ale łysy też może być siwy.
No w każdym razie on mówił, że układ z Dorotenstrasse, mówił, że zwrócił uwagę, że właśnie Giertych, Jędrzej, zaprzeczył bohaterstwu Niewiadomskiego i przewidywał, że Roman doprowadzi narodowców do matni, a po drodze wyzuje ich z tradycji narodowo-demokratycznej.
Tego to jest... Ja do takiego typu programy to nawet nie ma się tylko nabawić, kurwa. Czemu? To tylko telewizja, nic więcej. To trzeba mówić o gospodarce, o tym, co trzeba zrobić. Co proponujemy.
I był ten moment, kiedy zabronił noszenia piaskowych mundurów.
A nie ciągle siedzieć
I wtedy powstał żołnierz polski, pan Chorąży, wtedy był w randze chorążego, teraz jest generałem polskich drużyn strzeleckich.
czy sznurek.
I pan generał Ludwik Wasiak postanowił reaktywować Stronnictwo Narodowe. Takie umundurowane, takie normalne, takie pełne ideowych ludzi, którzy dla Polski są gotowi popełnić nawet jakieś szaleństwo, tak jak Eligiusz Niewiadomski.
Trzeba trzymać, bo to tak.
I powstaliśmy i byliśmy sekowani ze wszystkich stron. Przyprowadźcie tego pięknego czarnego psa. O, tutaj właśnie Miral, pokaż, jak on ładnie wygląda ten pies. No, no, no. Tak, tak, doktor Sokołowska też została przegoniona. Zapraszałem panią doktor tutaj do nas, do studia. I słuchajcie, wiedzieliśmy, że w pewnym momencie przedrzemy się do świadomości narodu, ale nie wiedzieliśmy, jak to się wydarzy.
W Warszawie. Więcej nie powiem. No bo nie powiem, no.
Spotykaliśmy się przy pomniku Dmowskiego, mówiliśmy, że krzyż z Giewontu stoi za Dmowskim, mówiliśmy o układzie z Dorotenstrasse, ale tym wszystkim informacjom brakowało siły przebicia.
Trzeba pomyśleć, co i jak ma
I Czekaliśmy na śmierć. Powiedzieliśmy wszystko. Zawierzyliśmy Bogu. Bóg powiedział, poznacie prawdę i prawda was wyzwoli. No, sprytny był i trochę zażartował, bo nie powiedział, że to nie będzie od razu. A myśmy myśleli, że jak myśmy od razu się powie prawdę, to jest już od razu Polska powstanie.
Ale to dobrze, bo to jest tak fajne zdjęcie, tu Krzyżak jest, wszystko jest.
No nie, tak się nie wydarzyło. I w pewnym momencie zawiał silny wiatr historii.
Wszystko jest na tym, no.
Pojawił się człowiek, który nadał temu wszystkiemu, co było mądre, ułożone, prawdziwe, nadał siłę.
Najważniejsze, że jest słychać, dajcie znać, osy latają.
Przywrócił blask prawdzie. I tym człowiekiem jest Wojciech Olszański. Dzisiaj go nie ma tu z nami, ale żebyście wiedzieli, skąd się to wszystko wzięło. Że to nie jest jakiś wymysł jakiegoś aktora ze Solca. To jest duch narodu, który mówi w tym miejscu i chyba będzie na miejscu, żeby kolega Bulzacki zaśpiewał swoją flagową, bojową pieśń właśnie w tej chwili. Jaka to będzie pieśń, kolego?
Bo nas jest więcej.
No właśnie. Także pani doktor siada tutaj koło mnie. Przypomnę, pani doktor Sokołowska, szefowa Koła Narodowców Stronnictwa Narodowego im. Dmowskiego Romana w Warszawie. Brawo, brawo. Pani doktor, bardzo proszę tutaj usiąść koło kolegi Bulzackiego. Oddaję pani mikrofon, teraz pani będzie komentowała i wpuści go pani w pewnym momencie na wizję i fonię.
Raz, dwa. Witam, witam, witam nasze Słowianki. Przyjechały aż z Olsztyna. Cieszę się, że jesteście. Ściskam was serdecznie. A teraz chciałem zaśpiewać piosenkę, tylko nie wiem, ja siebie tu nie słyszę. Czy mnie słychać w ogóle w tym?
Bardzo dobrze słychać, tak.
Tak, dobrze. Chcę zaśpiewać piosenkę, jak to redaktor Sendecki zapowiedział, moja piosenka flagowa. Ale wydaje mi się, że takich flagowych piosenek mam trochę więcej. Ale proszę bardzo. Bo jest nas więcej. Mam nadzieję, że zaśpiewacie wszyscy razem ze mną, bo